Na każdej budowie to jeden z najważniejszych momentów. W końcu fundament to podstawa, szczególnie budynku, w którym będą mieszkać ludzie. Na budowie bloku komunalnego przy ulicy Fredry właśnie trwa ten etap. Dla budowlańców wyjście z ziemi to dodatkowy powód do radości, bo od tej pory budynek będzie piął się w górę. Nie za wysoko, maksymalnie do 15 metrów. Przełoży się to na czteropiętrowy blok. Znajdzie się w nim 46 mieszkań. Wokół zostanie posadzonych 180 sztuk roślin, głównie krzewów. Przewidziano też parking dla 50 samochodów. Pozwolenie na budowę dla tej inwestycji zostało wydane w październiku ubiegłego roku. Po pracach przygotowawczych i wykopaniu sporego wykopu pod fundament przyszedł czas na jego wylanie. Przyszły blok stanie na płycie wykonanej w technologii betonu wodoszczelnego. Została ona też uzbrojona w konieczne instalacje. Wykonano również resztę ścian żelbetowych poziomu -1 oraz pomieszczeń technicznych. Budowa bloku będzie kosztowała około 8 100 000 złotych. Miasto nie musi wydawać całej tej kwoty. Budowa jest dofinansowana z Banku Gospodarstwa Krajowego w wysokości ponad 2,5 miliona złotych. W tym roku Zarząd Inwestycji Miejskich zakończył już budowę osiedla Przyzby Zalesie na Ruczaju. Niebawem oddane zostanie do użytku osiedle przy ulicy Wańkowicza w Nowej Hucie.